Tą jedną rzecz Polska potrzebuje po to, żeby wygrać wojnę, gdyby doszło do konfliktu. No oczywiście ciężko byłoby pokonać tutaj Rosję, ale ta jedna rzecz może przeważyć tak naprawdę o losach wojny. Czego potrzebuje tak naprawdę Polska? Potrzebuje tego na potęgę, co nie oznacza, że Polska od razu by wygrała wojnę, ale jest to niezbędna tak naprawdę rzecz, a której mamy bardzo mało i co robią w tej kwestii przede wszystkim politycy. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat jednej rzeczy, która jest niesłychanie ważna dla Polski, którą tak naprawdę Polska jest w stanie zdobyć, która tak naprawdę no, jest w zasięgu naszej ręki. Oczywiście trochę po prostu już minęło czasu, dużo po prostu politycy zmarnowali tutaj czasu, mogliśmy to zrobić wcześniej, zgromadzić to praktycznie wcześniej, co może wpłynąć tak naprawdę, może mieć los decydujący w obliczu wybuchu wojny. Oczywiście pomijam kwestię tego, że no nie ma co się oszukiwać, że po prostu Polska by nie pokonała sama Rosji, jedynie z pomocą NATO. Oczywiście pomijam kwestię użycia broni atomowej, bo wtedy nie ma żadnego po prostu państwa zwycięskiego. Nawet gdyby po prostu Polska miała broń atomową, no niewątpliwie inne państwo, takie jak na przykład Rosja, bałoby się zaatakować Polskę, gdyby po prostu Polska dysponowała tą bronią atomową. Z drugiej strony byłoby to niebezpieczeństwo, tak gdyby na przykład politycy oni decydowali, no kurczę, znając jeszcze polskich polityków. Natomiast to nie jest broń atomowa, ale nawet jeżeli byśmy mieli tą broń atomową, to nie byłoby gwarancji, bo Polska mogłaby zostać pierwsza zaatakowana i co z tego, jakby została zniszczona całkowicie, to inne państwo mogłoby odpowiedzieć za Polskę, ale Polska już by wtedy została zniszczona, tak? Inne państwo, na przykład NATO by odpowiedziało, zaatakowałoby Rosję, no ale co z tego? Mówimy tutaj, pozostajemy przy konflikcie praktycznie takim militarnym, w cudzysłowie tradycyjnym, tak, no bo żaden konflikt nie jest tradycyjny, żaden konflikt militarny nie jest tradycyjny. A więc co tak naprawdę potrzebuje Polska, czego ma mało, co możemy praktycznie zdobyć, co może być też taką siłą odstraszającą przy tak zwanym tradycyjnym praktycznie konflikcie, to jest przede wszystkim amunicja. To jest przede wszystkim po prostu amunicja, amunicja na potęgę. Oczywiście odpowiednia amunicja, nie chodzi po prostu o naboje tylko do pistoletu, tak, tylko amunicje przeciwrakietowe, przeciwlotnicze i tak dalej. To byłaby wtedy siła potężna, siła odstraszająca, jeśli chodzi o państwo, które by chciało nas zaatakować, tak jak na przykład Rosja. Ja już pomijam oczywiście scenariusz nuklearny, także Rosja rzuca bombę atomową na Polskę, no to wtedy po prostu tak, że nic nam nie pomoże. Ale my mówimy tutaj przy po prostu na przykład takim konflikcie, tak to ma miejsce, jeśli chodzi o Ukrainę. Zresztą można to zobaczyć też na przykładzie Ukrainy, że Ukraina cały czas apeluje o sprzęt wojskowy, ale też apeluje o amu-, o amunicję, tak? Bo tak, NATO to jest sojusz y, obronny, NATO po prostu broniłoby Polski, czyli potencjalnie nie, nie, NATO by nie atakowało tutaj Rosji, ale żeby Polska mogła się bronić, tak, potrzebowałaby amunicji. Tej amunicji naprawdę potrzebowałaby bardzo dużo, co podaje, pokazuje przykład, jeśli chodzi o Ukrainę, tak? Jeżeli na przykład Rosja dokonuje naloty, jeśli chodzi o Ukrainę, masowe loty, naloty po prostu jeśli chodzi o drony czy na, na ataki rakietowe, to tam jest bardzo dużo po prostu potrzebnej amunicji antyrakietowej, tak, a, po, pocisków tam ziemia, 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 powietrze i tak dalej, no różnego rodzaju po prostu. To ma potężną siłę odstraszającą, tak, amunicja. No ktoś powie, no ale to też po, potrzebujemy do tego odpowiedni na przykład tam systemy, tak, po prostu sprzęt wojskowy, do którego możemy zapakować tę amunicję. Tak, to jest jedna sprawa, ale co z tego, jeżeli będziesz miał, co z tego, jeżeli będziesz na przykład miał w mieszkaniu, nie wiem, no w Polsce akurat takiej nie mam sytuacji, ale dużo ludzi w Stanach Zjednoczonych, na przykład w Los Angeles, mają po prostu broń w swoim domu, tak, niektórzy mają nawet pistolet przy łóżku, tak. Co z tego, że nie wiem, jakiś bogaty koszykarz, który ma wypasiony dom w Los Angeles, tak, e, po prostu i ma tam wszystko na tej posiadłości, posiadłość bardzo droga i ma w tym domu na przykład mnóstwo pistoletów w każdym pomieszczeniu, bo gdyby go napadli, żeby mógł się bronić, jeżeli nie będzie mieć amunicji do tego pistoletu, to co z tego? Może mieć po prostu najlepsze pistolety, jak nie będzie mieć amunicji, to nic nie wskóra. Tak samo tutaj, jeżeli Rosja by zaatakowała Polskę, to prawdopodobnie, no pewnie w dziewięćdziesięciu procentach byłby to atak rakietowy. Atak, jeśli chodzi o atak dronów, bo jest to tańsza możliwość, też jest droga, mniej tak naprawdę ludzi potencjalnie ginie, jeśli chodzi o stronę atakującą, czyli po prostu jeśli chodzi o Rosję, no bo oni się usadowią na przykład jeśli chodzi o obwód kaliningradzki, czy ze strony Białorusi, by dokonywali właśnie ataku na teren Polski, tak, natomiast raczej mało prawdopodobne, że będą starać się napierać na Polskę, forsować praktycznie granice, żeby podbić praktycznie Polskę, tak. Oczywiście to też może mieć miejsce, ale tutaj będą się liczyć z tym, że po prostu NATO wtedy mogłoby całe odpowiedzieć, tak, całe atakując. Więc mogą być takie ataki praktycznie tutaj częste, nękanie praktycznie, e, Polska może być często nękana przez Rosję, jeśli chodzi o ataki rakietowe, jeśli chodzi o drony. I przede wszystkim właśnie Polska potrzebowałaby amunicji. Teraz jest to gigantyczny problem, to są po prostu problemy, jeśli chodzi o e, zapasy, tak, bo tej broni mamy mało, tej amunicji mamy praktycznie mało, co też pokazała ostatnia sytuacja, gdzie po prostu Polska dostała nie tylko tam ile, dwa miliony euro na możliwość kupna praktycznie amunicji, tak, i tak dalej, to co jest po prostu bardzo mało, gdzie jedna taka po prostu tam amunicja to kosztuje tysiąc dolarów, no to łatwo sobie policzyć, ile za te dwa miliony euro można kupić, gdzie inne państwa, tak na przykład tutaj Niemcy, otrzymały z tego budżetu, tego funduszu europejskiego osiemdziesiąt milionów euro. W ogóle ten fundusz wynosi pięćset milionów euro, tak? To jest gigantyczna po prostu porażka i to w ogóle rządów Prawa Sprawiedliwości, bo to miało miejsce w zarządów Prawa Sprawiedliwości, trzeba było wniosek składać. Natomiast to już pomijając kwestie jakby polityczne, bo to są zaszłości praktycznie polityków, że politycy powinni przede wszystkim kłaść nacisk na amunicję, tak?
Nawet jeżeli teraz po prostu politycy kupują sprzęt wojskowy i tak dalej, no to mogą kupować różnego rodzaju wozy, opancerzone czołgi i tak dalej, ale te czołgi potrzebują amunicji, tak? Co z tego, że one będą i jak nie będzie praktycznie tutaj amunicji. To tak się przypomina sytuacja, jeszcze jak to było po prostu parę lat temu, teraz już takiej sytuacji raczej nie ma, ale swego czasu, nie wiem, pewnie z dziesięć piętnaście lat temu, czy po prostu parę lat temu były takie sytuacje, że poszczególne posterunki policji czy komisariaty policji miały nowe samochody, no ale potem media się rozpisały, co z tego, że jakiś tam komisariat dostał nowy samochód policyjny, bardzo ładny, chwalili się, pokazywali zdjęcia w gazecie, w prasie, w internecie. Jak on potem stoi, bo się okazało, że nie mają pieniędzy na benzynę, bo już wyeksploatowali praktycznie jakiś budżet na dany rok, tak, finansowo i oszczędzali na paliwie praktycznie wyżej, tylko naprawdę do, do, e, nie, do bardzo poważnych przypadków, tak. No więc tak samo tutaj może być. Może się okazać, że Polska po prostu kupi czołgi z Korei, ale będzie brakowało amunicji. Czyli tej amunicji być, musi być tak naprawdę na potęgę i to naprawdę musi być po prostu jej bardzo dużo. I teraz kluczowa sprawa jest taka, żeby po prostu taką amunicję Polska kupowała, a wiadomo, że ustawi się w kolejce, to nie jest tak, że po prostu wejdziesz do sklepu i kupisz amunicję, tak jak do sklepu spożywczego po produkty. Kolejna sprawa, to Polska też powinna produkować taką amunicję, produkuje, ale powinna zwiększyć moce produkcyjne maksymalnie, bo tak na przykład Rosja zwiększa produkcję, jeśli chodzi o sprzęt wojskowy i amunicję trzykrotnie, trzysta procent w ciągu roku, co ewidentnie pokazuje, że szykują się na wypadek wojny. I kolejna sprawa to Polska powinna też tworzyć nowe fabryki, stawiać tak naprawdę nowe fabryki, które będą produkować taką amunicję w kooperacji też po prostu z państwami zagranicznymi, tak na przykład z Amerykanami, czy po prostu państwami będącymi w NATO, tak żeby to też był ich interes rozlokowany na naszym terenie, tak? Czyli na przykład, no bo budowa takiej fabryki no nie jest skomplikowana, potrzebny jest teren, inżynierów, których trzeba przeszkolić, przekwalifikować, przeszkolić po prostu pod tym kątem, potrzebna jest po prostu produkcja, potrzebne są magazyny, hala i tak dalej i można po prostu kupno też tego know-how, tej technologii, można produkować taką broń, amunicję. Natomiast y, dlaczego to miałoby być w kooperacji, żeby Amerykanom też zależało na to, żeby bronić Polski, że oni tu mają interes, tak? Że no nie no, musimy tutaj bronić, bo też wydaliśmy na przykład, nie wiem, miliard euro, dolarów na budowę na przykład jakiejś fabryki amunicji w Polsce, tak? To jest też w naszym interesie, nie dość, że stracimy tutaj pieniądze, które zainwestowaliśmy, to też tracimy po prostu, tak, możliwość dostawy. Wiadomo, że to też nie jest tak, że Amerykanie uzależnią się tylko od nas, od naszej dostawy amunicji, ale to będzie już dodatkowy argument dla nich, żeby po prostu we, we, włączyć się w obronę praktycznie Polski, czy po prostu bronić Polski, tak, aktywnie. Więc tutaj to powinno odbywać się na kilku etapach. Zwiększyć produkcję amunicji, kupować tą amunicję za granicą, jak to jest możliwe, tak, lobować politycy, jeśli chodzi o amunicję. Kolejna sprawa, budowanie po prostu fabryk, które będą produkować taką amunicję, ale to też jest czasochłonne, tak, kiedy my nie wiemy tak naprawdę, czy ta wojna nie wybuchnie już za chwilę, za parę po prostu tygodni, czy też za parę miesięcy w takim czy też innym praktycznie wymiarze. E, natomiast tak, no politycy wiadomo, że po prostu takiej sytuacji wcześniej unikali, e, tak, e, jeśli chodzi po prostu o amunicję, no bo amunicję kupisz, schowasz do magazynu, no i co, pieniądze po prostu idą, wydane zostały, tak, ale polityk, który na przykład może otworzyć drogę jakąś, tak, ścieżkę rowerową, no to przyjdzie, zrobi sobie zdjęcie, przetnie wstęgę, to jest dla niego promocja i tak dalej, może się po prostu pochwalić. Ale polityk, który podejmuje decyzję, że na przykład państwo polskie kupuje amunicję i ta amunicja e, nikt jej nie pokazuje, nikt nie pokazuje wstęgi, no bo to jest tajemnica wojskowa, idzie do magazynu, no nie, no to już po prostu tak, nie ma tutaj z tego żadnej korzyści polityk. No to politycy będą mieć tak potem taką korzyść, że po prostu Polska będzie atakowana, będą atakowane też ich domy, gospodarstwa, ich majątki i taka będzie po prostu potem konsekwencja, jeżeli Rosja na, na zaatakuje Polskę, tak. No właśnie, to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, oby po prostu Rosja nie zaatakowała Polski, ale no nie wygląda to wszystko dobrze. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.